Witajcie kochani, dzisiaj mamy środę, a jak zwykle co środę zapraszam Was serdecznie na moją nową dobranockę. Giewont Was też zaprasza. <laughs> Zakładam, że pewnie nie raz krążyły Ci po głowie strasznie negatywne myśli na Twój temat, a szczególnie wtedy, kiedy popełniłeś czy też popełniłaś jakiś błąd. Uwierz mi, no nie jesteś jedyną osobą na świecie, która miała takie myśli. Ja takie myśli też miałam i tysiące innych osób również. Jak sobie z takimi myślami oczywiście radzić? Na to odpowiem Tobie dzisiaj. To, że popełniamy błędy, oczywiście doskonale o tym wiemy. To, że błądzić rzeczą ludzką, też o tym wiemy. Ale no jednak trudno nam się z tym pogodzić, kiedy dochodzi do nas, że popełniliśmy taki fatalny błąd w swoim życiu i ciężko nam go sobie wybaczyć. Stoimy wtedy w swoich oczach jako tacy, no, głupi ludzie, palanci, niemądrzy, um, nieinteligentni, naiwni, no i tysiące innych przymiotników, którzy, które sobie dopisujemy do nas samych. Czasami takie błędy potrafią nam no, nie jedną nockę zawalić. Jak nie miesiąc, dwa, czasami po latach potrafimy jeszcze o tych błędach myśleć, przez to źle śpimy i źle się czujemy i często też nie wchodzimy w relacje tak, jakbyśmy po prostu tego chcieli. Odczuwamy też taką, taki straszny ból z tym związany. To jest jak taka rana, która od czasu do czasu zasycha, a później my swoimi własnymi myślami strapujemy tego strupka i ona sobie znowu tam krwawi i nie może się do końca zagoić. Co zrobić, żeby zatem się zagoiła? Po pierwsze, postaraj się w tym błędzie znaleźć coś dobrego. Ja wiem, że to teraz Cię boli i uważasz, że wszystko to było źle i to była Twoja wina. No, być może i też tak było, bo ja tego, temu nie, nie zaprzeczam, ale ta sytuacja doprowadziła te, Ciebie do jakiegoś punktu. Podam Wam teraz przykład z własnego podwórka. W wieku dwudziestu dwóch lat wzięłam ślub. Mój były mąż wcześniej wydawał mi znaki takie, które ja nie odczytywałam, że to jednak nie jest właściwa osoba dla mnie. Byłam zaślepiona, zakochana, no i chciałam to robić po Bożemu, tak żeby to szło jedną linią. Jak później z czasem się okazało, w wieku dwudziestu dwóch lat w ogóle nie byłam przygotowana na ślub, nie wiedziałam, co to znaczy małżeństwo i nie wiedziałam tak naprawdę, co to znaczy być w relacji.
Oczywiście trochę to trwało, zanim przepracowałam całą swoją trudną sytuację, ale dziś wiem, że dzięki moim myślom pozytywnym, które miałam w sobie, dzięki pasji do podróżowania, osiągania celów, nauki języków, poznawania i odkrywania nowych, nowych, nowe kultury, nowych kultur. O Boże, już mi się myli język chyba, pomiesza mi się, przepraszam bardzo, poznawania nowych ludzi i skupieniu się na samej sobie, to pozwoliło mi być w tym punkcie, w którym jestem teraz. Czyli być tu i nagrywać to wideo właśnie dla Was, żeby Wam pomóc i Was wspierać w tworzeniu, budowaniu nowych relacji i osiąganiu Waszych celów życiowych. A jak udało mi się to osiągnąć? Po pierwsze, wybaczyłam sobie i wybaczyłam również mojemu partnerowi byłemu i przewartościowałam to swoje byłe małżeństwo. Niegdyś uważałam, że to był straszny błąd. W tak młodym wieku, kurczę, tak zaślepiona, tak naiwna. A teraz mówię, nie. Dobrze, że się tak stało, bo dziś wiem, co to naprawdę znaczy małżeństwo. Dzięki temu nauczyłam się budować zdrowe relacje. Dzięki temu wiem, co to znaczy kochać, wiem, co to znaczy czuć się kochanym i wiem, co to znaczy, co to znaczy miłość, co to jest miłość. Gdyby nie, nie, nie tamto małżeństwo, w ogóle bym o tym nie wiedziała. Dlatego moja taka rada e, dzisiaj dla Was, jeżeli macie takie trudne sytuacje, które po prostu spędzają Wam e, spokojny sen z powiek i to może nie dzień w dzień, ale e, co jakiś czas, może już od kilku lat i gdzieś tam od czasu do czasu zapala Wam się taka czerwona lampka w głowie i jesteście przez to smutni, przygnębieni, to a, poświęćcie trochę czasu na to, żeby spojrzeć na tą sytuację trochę z innej perspektywy. Zobaczcie, co w tym jest dobre. Spójrzcie, gdzie wy wtedy byliście, jak ta sytuacja się zadziała i gdzie wy teraz jesteście. Jaka jest różnica między tymi dwoma punktami odstępu. Wybaczcie sobie tą waszą głupotę dnia wczorajszego i zaakceptujcie siebie tacy, jacy teraz jesteście. Wybaczcie sobie wówczas ten swój błąd i znajdźcie w tej trudnej sytuacji, która wam się przydarzyła, jakiś dobry punkt i zaczepcie się jego.
Postarajcie się go po prostu przewartościować. Czyli błąd to może był kiedyś. Tak, byłam durna, głupia, naiwna. Zdarzyło mi się. Jak każdemu. Ale dzisiaj dzięki temu jestem mądrzejsza. Jestem w takim punkcie mojego życia, gdzie tak naprawdę czuję się zadowolona. Kocham siebie, akceptuję. Mam wspaniałych ludzi obok siebie. Mam wspaniałą pracę. Mam świetny samochód, mam e, wspaniały dom, wspaniałych ludzi, którymi się otaczam. Mam wspaniałych rodziców, którzy mnie wspierają. No i myślę, że jeszcze możesz tu powsadzać miliony wspaniałych rzeczy ze swojego doświadczenia i ze swojego właśnie podwórka. To jest właśnie na dzisiaj takie zadanie dla Was. Dla tych, którzy gdzieś tam borykają się z natrętnymi, smutnymi myślami, które gdzieś tam do Was powracają, a to tylko ze względu na to, że nie potraficie sobie wybaczyć jakiegoś błędu, który popełniliście w przeszłości. Nie dajcie sobie złym myślom kierować waszym życiem i kierować waszym sercem. To wy kierujcie swoimi myślami, a nie one wami. Na dzisiaj to wszystko i zapraszam Was serdecznie już za tydzień na nową dobranockę. Pa!